Odkryj doskonałość dźwięku z naszym głośnikiem Bluetooth marki Molu. Stworzony z materiałów najwyższej jakości, stylowy głośnik gwarantuje doskonałe brzmienie, a także funkcjonalność i wygodę użytkowania. Dzięki ładowarce indukcyjnej możesz ładować swój telefon podczas korzystania z urządzenia, a wbudowane radio pozwoli na słuchanie ulubionych audycji. Urządzenie posiada duży wyświetlacz cyfrowy umożliwiający szybkie odczytywanie informacji oraz funkcję budzika. Bateria o pojemności dwa i pół tysiąca miliamperogodzin pozwala na długotrwałą zabawę bez przerw na ładowanie. Regulowane nastrojowe oświetlenie o trzech poziomach jasności zapewnia odpowiednią atmosferę w każdym pomieszczeniu. Wszystko to zostało zapakowane w ekskluzywne opakowanie, które wzmocni przekaz marketingowy. Nasz głośnik Bluetooth objęty jest dwuletnią gwarancją producenta. To idealny produkt na prezent biznesowy dla Twoich klientów.